Długo.
Jakie to są
Chyba nie jestem w stanie policzyć.
Ja związana jestem z ICAN Institute na pewno więcej niż piętnaście lat.
Bardzo długo, bardzo długo i trudno jest to zliczyć tak naprawdę te lata.
ICAN znamy bardzo długo. Od ośmiu lat. W tym czasie cztery kursy.
Od chyba z sześciu lat.
Rozwój, e, wsparcie, profesjonalizm i wiedza.
Jakość, update i upgrade.
Biznes, profesjonalizm yy, i taka najwyższa liga.
Pozytywny wpływ na takie środowisko korporacyjne.
Wydaje mi się, że działacie dynamicznie i tak nawet coraz bardziej, co jest super fajne.
Jakość dużo wyższa niż w jakimkolwiek innym miejscu.
Szkolenia, które Państwo oferują i, i, i uważam, że to jest y, bardzo fajnie zrobione i tematyka jest bardzo fajna y, i stąd ta współpraca nasza.
U nas poszli menadżerowie już te, tacy topowi i w zasadzie ja osobiście zauważyłam różnicę i myślę, że im się również zdecydowanie lepiej pracuje. Łączne porozumienie, wspólna nić komunikacji, identyfikacja problemów, zagadnień, które są istotne dla firmy.
Głównie dla firmy, głównie dla firmy, bo to są bardzo ciekawe przykłady takie z życia wzięte, więc jak wracam, to dzielę się ze swoim zespołem i czasami wykorzystujemy różne, różne pomysły, inspiracje czy modele, o których rozmawiamy na zajęciach.
Preferuję akurat lekturę i tutaj sobie cenię ICAN Institute za, za to, że mam dosyć sporo książek na półce <laughs> icanowskich i tą wiedzę stosuję w praktyce, dlatego że jestem nie dość, że audytorem, to jestem startuperką.
Pomaga ludziom z tej biznesowej części zrozumieć I T.
Niesamowitą wiedzę, którą wykorzystuję w codziennej pracy na stanowisku menedżerskim, ale też mnóstwo inspiracji, takich biznesowych, ale też życiowych, w podejściu do wielu kwestii.
W tej chwili komunikujemy się poprzez media społecznościowe, tak? Transmisję online. ICAN nam w tym pomaga, udostępniając przekaz wiedzy.
Każdą wiedzę chciałby przełożyć na zmianę, żeby to wykorzystać. Więc na pewno ICAN jest takim źródłem. Zdecydowanie.